Święta górą, czyli ósmy dzień z serii otwierania kalendarzy adwentowych. Dobra, tu jest ósemeczka. Już sobie wcześniej ją znalazłam. Nie wiem, oni to tak robią, żeby tego ani nie wyjąć, ani tego nie otworzyć tutaj. Oj. Nie wiem, jak ja ten pilniczek wyjmę. O, dobra, jest. O, jest. Mam pilniczek. Miałam taki w tamtym roku, tylko że yy, chyba złoty. Więc super. Tu mamy z tego pilniczek. Akurat y, swój zgubiłam ostatnio, więc się przyda. Teraz ósemeczka. Tu jest, dobra. Dobra, zobaczymy, co to jest w tej ósemce. Druga maska? Ej, czemu tu są powtórki? Ej, ja nie wiedziałam, że tu są powtórki. Bez sensu, czemu mam powtórkę? Mm, nie jestem z tego zadowolona, bo jest powtórka. Mam drugą maskę. Bez sensu. Mm, Dzisiaj tak trochę słabo, słabo, bo mam powtórkę i pilniczek. Chociaż ten pilniczek wcale nie jest zły, ta maska jest mega fajna, bo myłam sobie nią włosy, ale że powtórka. Trudno. Pa!